Cześć, siemka, witam was moi widzowie. Dzisiaj, jak już pewnie mówiłem w ostatnim odcinku, będę otwierał mini puszkę z Road to Euro 2016. Taka puszka zawiera 24 karty, a także jedną kartę limitowaną. Jest to puszka wydana na rynku niemieckim. Jeżeli jesteście ciekawi, to mam tu jeszcze dużą puszkę, która zawiera 48 kart, a także jedną limitkę, no ale tą puszką zajmiemy się w następnym odcinku. No a dzisiaj już zapraszam Was na tą puszkę mniejszą, no i zobaczymy, co mi się tu ciekawego dzisiaj trafi. Puszka oczywiście jest nowiutka, zafoliowana, jak widzicie. Także mam nadzieję, że wpadnie mi coś ciekawego w niej. No i co otwieramy? Otwieramy. O, ja nigdy nie lubię tych puszek otwierać, bo one są zawsze takie ściśnięte i trochę trudno się je otwiera, no ale jakoś się udało. No i co mamy w środku? O, proszę. Piękna limitka. Andrea Pirlo. Limited Edition, chociaż tu jak widzicie na górze jest trochę niestety uszkodzony róg. No szkoda trochę, ale limitka piękna. Andrea Pirlo. Oczywiście z reprezentacji Włoch, piękna limitka. No, trochę ten róg mi trochę wadzi, no ale trudno. No i mamy już jeszcze 4 saszetki z tego, co dobrze kojarzę. Dobra. Puszeczka już jest pusta, na razie sobie ją zamkniemy. Fajne są te puszki, ja je bardzo lubię. Tak zwane puszki mydelniczki. Takie fajne i można sobie je na szafie czy na półce położyć. Fajnie to wygląda. Z Champions League właśnie mam już dwie takie. No i mamy 4 saszetki. Saszetki oczywiście są standardowe, takie jak w tej edycji. No i otwieramy i zobaczymy, co mi wpadnie tu ciekawego w tej mini puszce. Ok, jedziemy. O proszę, na początek wskakuje mi bazówka Andrea Pirlo. Pirlo oczywiście na limitce. Fajnej karcie mi wskoczył wcześniej. Dalej mamy, o tu się coś skleiło, ale mamy bazówki tylko Cezara, Bonucciego. Dalej mamy Inlera. O proszę, Dynamo Card. Ivan Perisic z Chorwacji. Go chyba nie miałem. Także fajnie. I tu mamy jeszcze Lulicia na bazówce.
No te bazówki są, jak wiecie, z tej edycji bardzo fajne. Mi się bardzo podobają, nie wiem jak wam. No i fajnie byłoby zebrać całą tą edycję. McLean z Irlandii. Dalej jedziemy. Mamy Dzeko. Jest również, o proszę, herb Irlandii. Tego herbu nie miałem, super. Dalej puzelek z Rosji. Fajnie. Kolejny Dynamo. Tym razem jest to Selcuk Inan. Tego Dynamo też nie miałem, także super. Dwa Dynamo mi wpadły już, których nie miałem. No i tu mamy jeszcze Isco z Hiszpanii, to jest bazówka. Dwie saszetki za nami, jeszcze dwie przed nami. Także zobaczymy. Choć już nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej już, moi drodzy. O, proszę, jaka świetna bazówka mi się trafiła. Robert Lewandowski, nasza gwiazda reprezentacji. Wcześniej mi się trafił Mega Starter Packu na limitce. No nie chce mi się teraz akurat tej limitki wyciągać, bo już ją mam w albumie, ale piękna karta. No i teraz naprawdę również piękna karta Robert Lewandowski na bazówce. No Robert Lewandowski ostatnio w meczu tego Bayernu z Borussią, co Bayern niestety odpadł. Stety czy niestety, Lewandowski dostał urazu, no i niestety pojechał do szpitala, ale mam nadzieję, właściwie mu się nic takiego nie stało, bo to twardy zawodnik, kawał twardy gość i na pewno Robertowi nic się poważnego nie stało. Dalej mamy Verrattiego, jest również Kozacik, Sommer. Tu mamy jeszcze, wow, maskotka, już druga moja. Te maskotki, jak wiemy, jedna na 50 saszetek trafia się. To jest już moja druga, także pewnie pójdzie na wymianę jakąś, jakby ktoś nie miał. Oficjalna maskotka z Euro 2016. No, całkiem fajna karta, mimo wszystko. No i mamy tu jeszcze Corlukę. No i ostatnia saszetka tej mini puszki, ale naprawdę bardzo fajna puszka. Mini puszka mi się trafiła. No co my tu jeszcze będziemy mieć w ostatniej saszetce? Skjelbred.
Thomas Müller. O, go chyba też nie miałem. On mi brakował do Niemców, do drużyny. Dalej mamy Harta. O proszę, kolejne logo. Tym razem jest to Serbia, ale nie wiem, czy czasem Serbii już nie mam. Musiałbym sprawdzić. Tu mamy jeszcze line-upa z Czech. Tego line-upa na pewno nie mam, bo tu jest, jak widzicie, Petr Cech z przodu, a nie kojarzę, żebym go miał. O proszę, i One to Watch. Mi się bardzo podobają te karty. Tego na pewno nie miałem. Aleksandr Kokorin z Rosji. Świetna karta. Super. No naprawdę coś pięknego. Także tak by to wyglądało. Padło mi kilka świetnych kart. Oficjalna maskotka przede wszystkim najlepsza. No i ten Andrea Pirlo na limitce. Piękna karta, chociaż tu jak widzimy w moim przypadku niestety, niestety była trochę uszkodzona. No ale piękna karta mimo wszystko. Także tak by to wyglądało. Ja Was zapraszam już na kolejny odcinek. Będę otwierał tą dużą puszkę, także pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.